LEGO DUPLO sześć siedem osiem cztery. Kreatywne pudełko. Przeznaczone dla osób w wieku półtora do pięciu lat. W zestawie znajdziemy elementy zamknięte w solidnym opakowaniu. Mamy tu trzy płytki do sortowania klocków według kształtów. Płytki te stanowią przykrywkę dla mocnego pudełka z klockami. W zestawie są także naklejki na klocki z oczkami. Zestaw Kreatywne Pudełko to idealny prezent dla początkujących konstruktorów. W opakowaniu oprócz kolorowych klocków o różnych kształtach znajdziesz także specjalne szablony z wyciętymi otworami na klocki, które ułatwią dziecku dobieranie odpowiednich elementów niezbędnych do zbudowania przedstawionych na szablonie konstrukcji. Taki sposób z pewnością przypadnie każdemu do gustu, a przez zabawę rozwinie się także dziecięca wyobraźnia. Zestaw składa się z dwudziestu trzech elementów.